Dzień dobry, nazywam się Aleksander Zadorożny.
Добрый день, меня зовут Задорожный Александр, я являюсь основателем рыболовного бренда Exterity.
Jestem założycielem marki wędkarskiej Exterity. Przed rozpoczęciem własnej produkcji wędzisk spędziłem wiele lat na naprawach wszelkiego rodzaju wędek różnych marek.
До того, как запустить свое производство, я занимался ремонтом удилищ всевозможных удилищ разных брендов.
W tym czasie naprawiłem i zmodernizowałem ponad 1000 wędek.
За это время было отремонтировано, а также модернизировано больше 1000 удилищ. И благодаря этому нам удалось создать удилища, которые не ломаются.
Dzięki temu doświadczeniu udało nam się stworzyć wędki, które się nie łamią. Jeśli jednak z powodu Twojej nieostrożności złamałeś wędkę Exterity, zawsze możemy naprawić uszkodzoną część lub wymienić ją na nową.
Осторожности вы все же сломали удилище Exterity, заменить ее на точно такую же новую.
Wszystkie szczegółowe informacje znajdziesz na naszej stronie internetowej.
Всю детальную информацию вы найдете на нашем сайте, а также я буду рад ответить на все ваши вопросы в Facebook.
Chętnie odpowiem również na Twoje pytania na Facebooku.